Głogowskie Muzeum zaprasza na wystawę Do Santiago. Jest ona poświęcona szlakowi pielgrzymkowemu do grobu świętego Jakuba w Hiszpanii. Głogów był na trasie szlaku ważnym punktem, mówi wicedyrektor muzeum i członek Bractwa Świętego Jakuba Waldemar Has.
Polacy pielgrzymowali do Santiago i pielgrzymują, natomiast skala zjawiska teraz jest rzeczywiście dużo większa. Bractwo Świętego Jakuba i wielu czcicieli tego świętego, ale również po prostu miłośników pielgrzymowania, bo i tacy są w Polsce, w sposób aktywny włączają się w działania mające na celu wypromowanie tego szlaku, który Rada Europy nazywa pierwszym szlakiem europejskim. I wydaje się, że on jest sam sobie na tyle ciekawy i jego historia, ale też teraźniejszość, że nie trzeba tu nikogo specjalnie zachęcać. Natomiast no, bez wątpienia fakt możliwości podróżowania z Polski do samej Hiszpanii, swobodnego przemieszczania się pozwala na to, że rzeczywiście pielgrzymowanie tym szlakiem stało się po prostu również, oprócz takiej motywacji czysto religijnej, również atrakcją w sensie turystycznym, kulturowym.
Jak w to wszystko wpisuje się ta wystawa?
Ta wystawa zamyka pewien, można powiedzieć, rozdział. Ona ma jakby dwa aspekty. Jeden to jest właśnie taki dokumentalny, dokumentuje narodziny Bractwa Świętego Jakuba, pierwszego polskiego odcinka, który prowadzi z Jakubowa do Zgorzelca i tutaj z Głogowa do Jakubowa, tego pierwszego szlaku, który dał początek dzisiaj już przeszło 2000 kilometrów szlaków w Polsce oznaczonych, przygotowanych do pielgrzymowania. I to jest jeden aspekt. Drugi aspekt pokazuje Santiago, bo sama nazwa wystawy mówi do Santiago, zapraszamy. To ma być pretekst dla tych, którzy byli, żeby powspominać i może chcieć wrócić, dla tych, którzy nie byli, żeby zainteresować.
Na wystawie można zobaczyć m.in. średniowieczne dokumenty, stroje Bractwa Świętego Jakuba, naczynia liturgiczne, a także liczne fotografie. Wiele z wystawianych eksponatów ma unikatową wartość i pochodzi od prywatnych kolekcjonerów. Muzeum w związku z wystawą przygotowało także szereg prelekcji skierowanych do uczniów głogowskich szkół.